W latach przedwojennych tropieniem tajemnic naszego miasta i wyjaśnianiem miejscowych zagadek zajmował się kustosz Bolesławieckiego Muzeum Artur Schiller. W jednym ze swoich artykułów, opublikowanym w tutejszej prasie, zajął się on badaniem przekazów dotyczących tego, co kryje się pod powierzchnią Bolesławca, a więc lochami, tunelami, tajnymi przejściami i tajemniczymi piwnicami. Większość obiektów dziś już nie istnieje albo nie jesteśmy w stanie określić ich lokalizacji. Jednak parę takich tajemniczych miejsc możemy jeszcze odnaleźć.
Na tym najstarszym zachowanym planie miasta z roku 1749 roku widzimy jeszcze zachowane dwa pasma murów obronnych otaczających obecne centrum miasta, pośrodku z ratuszem, kościołem pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, trzema bramami, górną, mikołajską i dolną, i klasztorem Dominikanów. Tutaj mamy fragmenty zrujnowanego zamku. Nas dzisiaj będzie interesowała wyprawa w część południową miasta, czyli będziemy poruszać się dawną ulicą Celną, obecną ulicą Prusa, i spenetrujemy jedynej, z tego przynajmniej co ja sama wiem, jedynej zachowanej piwnicy z czasów średniowiecza, tutaj w tej kamienicy po tej stronie. Tak kamienice te wyglądały na rysunku z XIX wieku. Tak wyglądało, tak gdzie dzisiaj będziemy. Oczywiście one są obecnie przebudowane, tylko jedynie zachowana ta piwnica, w której się będziemy przebywać, świadczy o tym, że kamienice te powstały już w czasach średniowiecznych. Oprócz tego wybierzemy się tutaj w okolice Dolnej Bramy, gdzie są widoczne na rysunku magazyny soli. Dawniej znajdował się tutaj po tej stronie, gdzie obecnie jest sala gimnastyczna zespołu szkół mechanicznych, znajdował się jeden z najstarszych kościołów w mieście, kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, datowany już na XII wiek. I będziemy szukać tutaj, wiemy, że w wieku XIX dokonano bardzo ciekawych wykopalisk, ale chyba najciekawszy obiekt, który dzisiaj będziemy oglądać, to znajdująca się tutaj na rysunku niepozorna mała baszta, znajdująca się obecnie, wbudowana jest w kompleks basenów miejskich. Istnieje legenda, że Całe miasto połączone było podziemnymi tunelami. Najbardziej nieprawdopodobna hipoteza mówi o tym, że miasto połączone było nawet zamkiem na Grodźcu. Przedwojennym badaczom oczywiście ta hipoteza wydawała się dosyć śmieszna, natomiast bardzo serio podchodzili do wszystkich legend związanych z tunelami biegnących właśnie w obrębie Starego Miasta, czyli tutaj. I do tego chyba najbardziej rozpalała wyobraźnię <clears throat> podanie o tym, że dawny klasztor Dominikanów był połączony tutaj prawdopodobnie przez te właśnie baszty, o której dzisiaj będziemy, z terenami poza murzem. Pozwalał po prostu w razie czego na ucieczkę, a nawet jak legenda głosiła w mieście, na wynoszenie skarbów, że Dominikanie uciekali stamtąd właśnie przed pogromami ze skarbami, wynosząc niezwykłe ilości złota, cennych kamieni i tak dalej. Do tej pory zresztą istnieje legenda wśród nawet naszych obecnych mieszkańców, że pod terenami obecnej szkoły gimnazjum numer 1, czyli jedynki, ona mniej więcej tak tutaj znajduje się na tym terenie według mapy, są jakieś ukryte właśnie takie lochy, tunele podziemne ze skarbami. Także ta legenda wiążąca klasztor tutaj z tym przejściem na południe bardzo żywo była zachowana w pamięci i co więcej, jak będziemy starali się znaleźć na miejscu, według przekazów XIX-wiecznych ma jakieś tam ziarenka prawdy.
Artur Schiller pisał: od wieków ludzką wyobraźnię fascynowały tajemnicze lochy. Również wśród mieszkańców Bolesławca można usłyszeć wiele zagadkowych historii. Problem podziemnych przejść w naszym mieście komplikuje istnienie dawnego systemu wodociągowego i kanalizacyjnego, który rozpoczęto tworzyć już na przełomie XV i XVI wieku. To utrudnia identyfikację i rozpoznanie przeznaczenia poszczególnych tuneli.
Znajdujemy się chyba w jedynej tak dobrze zachowanej piwnicy, na pewno sięgającej historią czasów średniowiecza i to być może wczesnego średniowiecza. Oczywiście trudno to stwierdzić tak gołym okiem, ponieważ wielokrotnie piwnica ta była przebudowywana, prawda, zmieniana, niszczone były te kamienice. Natomiast generalnie po wojnie, <clears throat> i to trzeba chylić czoła przed konserwatorem zabytków, który się opiekował wówczas Bolesławcem, postanowiono, nie jak to się działo z większością kamienic, wyburzyć i zbudować całkowicie nową, tylko w tym przypadku stało się tak, że zachowano starą średniowieczną strukturę w partii piwnic, natomiast już kondygnacje wyższe wzniesiono w sposób nowoczesny. Dzięki temu zachowało się chociażby fragmentarycznie piękno i czuje się oddech rzeczywiście tych kilku wieków, jak się tutaj znajdujemy. Świadczy o tym wspaniałe sklepienie. Fragment tylko możemy obserwować, ponieważ postawione są tutaj ścianki działowe z cegieł i rozległości tego kompleksu nie jesteśmy w stanie tutaj określić. Na pewno piwnica ta była rozpostarta na przestrzeni jednej wielkiej średniowiecznej parceli. Takiej działki to była dosyć standardowa wielkość, także musiała być dosyć imponująca. Ale kwestia samego muru, zachowanego tutaj łuku, a także przede wszystkim, na co warto zwrócić uwagę, stopni. Proszę zwrócić uwagę, jak jest nisko jak prowadzi <clears throat> grunt tutaj. Świadczy o tym, że rzeczywiście ta piwnica musi być bardzo, bardzo stara.
Piwnica ta przez swoją rozległość tutaj przypomina też nam właśnie o historii i legendach podziemnych lochów w Bolesławcu. Mówi się o tym właśnie i ta piwnica jest jak gdyby, ma być tego dowodem, przykładem, że od ratusza poprzez ulicę Prusa obecną, a dawną Celną, biegły lochy wychodzące poza dolną bramę, służące przede wszystkim ucieczce, prawda, w razie ataku na miasto. I prawdopodobnie, tak przynajmniej twierdzą niektórzy z ludzi, z którymi rozmawiałam, choć nigdy nie udało mi się dotrzeć do poszczególnych tych właśnie malutkich piwniczek po bokach, gdzieś tutaj jest zamurowane wejście prowadzące być może lochem jeszcze dalej i świadczące o tym, że istniało połączenie pomiędzy właśnie tą kamienicą a kościołem, który będziemy za chwileczkę oglądać, a właściwie miejscem po kościele, które za chwilę będziemy oglądać i które łączyło właśnie wnętrze miasta z terenem poza murami. No jest to bardzo ciekawa i kusząca hipoteza. Podobno obecne miejsce do lochów zawalone jest workami ziemniakami. W innej wersji słyszałam na temat węgla. No trudno jest to ustalić, ponieważ to dobrze by było chyba jeszcze zrobić sondę z mieszkańcami, choć nie wiem, czy chętnie by się tymi tajemnicami tutaj podzielili. Ale bez wątpienia sama struktura piwnicy, gdzie się znajdujemy, jest na pewno bardzo, bardzo stara. Może jeszcze dobrze byłoby wspomnieć, pomimo że nie jesteśmy w tej piwnicy, gdzie takie rzeczy się odbywały, ale to jest chyba jedyne wnętrze, które pozwoli nam się jak gdyby wyobraźnią przenieść w dawne czasy. W czasach najazdów husyckich na początku XV wieku część, wiadomo, że husyci, tak jak to się podaje w literaturze, zbrojne bandy husytów zniszczyły Bolesławiec. Natomiast, co może już mniej jest powszechnie wiadome, część mieszkańców Bolesławca przyjęło wiarę husycką. No i ponieważ oczywiście spotykali się z represjami, w związku z tym właśnie z jednej z takich piwnic przy ulicy Prusa zorganizowano mały rodzaj takiego śmiałej świątyni z ukrytym drewnianym ołtarzykiem, nawet z lochem, w którym się można było w razie potrzeby skryć, gdyby na przykład <clears throat> była jakaś kontrola, no nie wiem, czy w każdym razie istniałoby takie niebezpieczeństwo. I na początku XX wiemy, że przedwojenny kustosz Richard Schiller sprawdzał to i rzeczywiście odnalazł, to już nieistniejącej dzisiaj tej piwnicy, odnalazł loch, odnalazł piwnicę, odnalazł miejsce na ołtarz. Jedyny problem, wejście do lochu było zamurowane, a już nie pokusił się o to, żeby to rozmurować i sprawdzić, co jest dalej. Fakt tyle, że został w księgach zapisane, że na pewno taki loch i taka piwnica istniała.
Loch, gdzie znajdowaliśmy się przed chwileczką, właściwie piwnica, bo trudno mówić tutaj o lochu. Widać stąd wyraźnie, ponieważ znajduje się on w kamienicy wysuniętej, znacznie głębszej niż pozostałe kamienice. To mniej więcej świadczy o szerokości średniowiecznej działki i prawdopodobnie loch ten biegł pod pozostałymi kamienicami. Tutaj, jak widzimy, poprzez pas murów miejskich i biegł prawdopodobnie tutaj koło obecnej hali sportowej. Hala ta nie była. Było to miejsce bardzo szczególne dla miasta, ponieważ znajdował się tutaj jeden z najstarszych kościołów bolesławieckich pod wezwaniem Matki Boskiej, prawdopodobnie wzniesiony już pod koniec wieku XII. Kościół ten zresztą miał bardzo burzliwe dzieje, był bardzo ważny dla miasta, jest to w ogóle temat na odrębny zupełnie odcinek. W każdym razie warto tu dzisiaj wspomnieć, że był on kilkakrotnie niszczony, palono, wzniesiono później jego pomieszczenia zostały przekształcone na magazyny soli, a ostatecznie pod koniec wieku, w latach 70. XIX wieku wybudowano obecną tutaj widoczną przez nas halę sportową, zresztą pierwszą halę sportową w Bolesławcu należącą do żeńskiej szkoły, obecnego gimnazjum numer 1. W czasie wyburzania magazynów soli pozostałości po dawnym kościele, przed wzniesieniem hali, odnaleziono na dwa takie ciekawe znaleziska. Niestety, ponieważ nie było nikogo, to przypominam, są lata 70. XIX wieku, nie było jeszcze wykwalifikowanych służb archeologicznych i nie znalazł się przy tym nikt kompetentny, więc robotnicy, którzy po prostu kopali te doły, niszczyli tam, robili odpowiednio głębokie wykopy, zniszczyli niechcący oba te znaleziska. Znamy je jedynie z literatury, wiemy, że były to prawdopodobnie średniowieczne garnce. Do tej pory też pozostaje zagadką, co w nich było, bo nikt się nie przyznał właściwie, co w tych garncach mogłoby być, a tym bardziej nie przyznali się do tego znalazcy. I drugą rzecz, którą wykopano kilka dni później, to pozostałości po grobach, szkielety. Do tej pory też sytuacja jest niejasna. Dlaczego? Czy właśnie wynikało to z tego, że trafiono na stary loch, w którym ktoś kiedyś utknął podczas ucieczki, czy być może na jakiś pochówek związany z dawnym kościołem. To też jak gdyby sprawa została otwarta, ponieważ żadny przeszkolony człowiek czy żaden naukowiec tym problemem się w ówczesnym czasie nie zajął. Widoczna baszta tutaj, obecnie wmurowana, wkomponowana w kompleks należący do basenów krytych, należała oczywiście, była częścią systemu fortyfikacji miejskich i z nią wiąże się jeden z takich poważniejszych pisanych przekazów, które właśnie weryfikował kustosz przedwojennego muzeum. A mianowicie znalazł on w archiwum niezachowanym bolesławieckim Księgę z informacją, że na początku XIX wieku, konkretnie w roku 1812, właściciel tutaj tego terenu, prokonsul Wolf, przeprowadzał na własną rękę rodzaj takich badań. Prawdopodobnie właśnie tutaj w tej baszcie zrobił on rodzaj dziury na 5 stóp głębokiej, czyli mającej około 1,5 metra i znalazł pod spodem leżące pomieszczenie. Posunął się jeszcze dalej, czyli zszedł, tutaj nieokreślona została głębokość i pod tym pomieszczeniem odnalazł loch. Prawdopodobnie, tak jak wynikało z ich obserwacji, ponieważ on był z jednej i z drugiej strony zawalony, łączący klasztor Dominikanów, czyli biegnący od strony miasta i wybiegający prawdopodobnie tutaj właśnie w okolice Dolnej Bramy. Co już dodaje jak gdyby jeszcze tutaj większej sensacji temu znalezisku, było to, że w lochu znaleziono szczątki ludzkie, zakute w kajdany i różnego rodzaju przedmioty należącego do człowieka. Nie wiadomo, czy uwięzionego, czy w jakiś sposób skazanego, ponieważ, no wiadomo, to jest początek wieku XIX, żadnych dokładnych badań nikt nie przeprowadził. Wiadomo również z tego samego źródła, z tejże księgi, z archiwów miejskich, że 10 lat wcześniej również na tym właśnie terenie przeprowadzono sondaż gruntu przy okazji jakichś wykopów i odnaleziono loch, który prawdopodobnie należał właśnie do tego całego systemu. Ta legenda w ogóle związana z klasztorem dominikańskim i biegnącymi stamtąd lochami należy do jednych z najbardziej trwałych w literaturze przedwojennej i bardzo często autorzy, no, którzy poszukiwali albo sensacji, albo takich, powiem, no, romantyczności tutaj, jeśli chodzi o historię miasta, bardzo często właśnie się do niej odwoływali.
Ceramika artystyczna ma już 50 lat i jest znana w kraju i za granicą. Swoim klientom proponuje 600 form pięknych naczyń, 2,5 tysiąca wzorów i dekoracji. 90% całej produkcji wysyłane jest na eksport. 11 stycznia 2001 roku Ceramika Artystyczna otrzymała międzynarodowy certyfikat zarządzania jakością w oparciu o europejską normę ISO 9001.
Taki certyfikat dla firmy oznacza przepustkę do Unii Europejskiej. Jest satysfakcją, że firma należy do grona klubu elitarnego firm, które już mają certyfikat 9001. To znaczy również, znaczy promocję, znaczy ułatwia kontakty z bankami, wzbudza wiarygodność w oczach klientów, potencjalnych odbiorców, kreuje wizerunek firmy. Klient ma pewność, że Firma, w której jest udokumentowany system zarządzania jakością, spełnia określone warunki, czyli oferuje mu produkt, który spełnia jego wymagania użytkowe, jakościowe i dekoracyjne.
Szanowne panie, szanowni panowie, mili goście, cieszę się, że razem z wami będę podczas wręczenia Międzynarodowego Certyfikatu Zarządzania Jakością według normy ISO 9001.
11 stycznia oczywiście czułam satysfakcję, zadowolenie. Dzisiaj czuję zaszczyt, że po jednak półtora roku wytężonej pracy otrzymaliśmy certyfikat. To nie była łatwa droga. Wymagało, tak jak mówiłam, zaangażowania wielu pracowników, całej załogi. Był to proces bardzo trudny i pracochłonny jednocześnie. Ale należymy do firmy, która szeroko w świecie prezentuje produkty, bo w 25 krajach świata, więc taki certyfikat jest niezbędny i konieczny, żeby móc rozwijać szerzej działalność eksportową, żeby być wiarygodnym w oczach klientów, w oczach wymagającego rynku eksportowego.
Oto 2 tygodnie temu jeden z prezydentów miast dolnośląskich zwrócił się do mnie z prośbą, że chciałby mieć bolesławiecką ceramikę. Powiedziałem mu, że nic nie stoi na przeszkodzie. Jest sklep firmowy, można po prostu tą ceramikę nabyć. Ale okazało się, że on już ceramikę ma. Natomiast wybierał się do bardzo ważnej i do bardzo znanej osoby w Warszawie i ta osoba mu powiedziała, że go przyjmie pod warunkiem, że przyjedzie z ceramiką bolesławiecką. I dlatego zwrócił się do mnie z prośbą, żeby ta ceramika była ceramiką szczególną, szczególnie piękną. Okazało się, że nie było żadnego problemu, zajechaliśmy do waszego sklepu firmowego i ta ceramika została wybrana i zakupiona. I ku zadowoleniu tej ważnej osoby znajduje się już w Warszawie. To świadczy o tym, co Państwo robicie. To świadczy o waszej sile, a jednym z dowodów tej waszej siły jest uzyskanie certyfikatu ISO 9001.
Otrzymanie tego dokumentu jest to na pewno wyróżnienie i satysfakcja, ale jest to też wyzwanie i zobowiązanie. Jestem przekonany, na podstawie tego, co potrafiliście do tej pory zrobić, że sprostacie temu wyzwaniu i że potraficie produkować jeszcze lepiej, jeszcze więcej, zdobywając kolejne rynki, kolejnych klientów. Chciałem Wam tego przy tej okazji serdecznie życzyć.
Tutaj muszę przyznać przy tej okazji, że też i były chwile zwątpienia. Zwątpienie polegało na tym, że przy natłoku informacji, nazewnictwa obowiązującego w Unii Europejskiej, przy przeszacowaniu całego systemu zarządzania, począwszy od projektowania, skończywszy na dziale handlowym, że nam się to nie uda. Niemniej jednak duże doświadczenie pełnomocnika do spraw systemu zarządzania jakości, audytorów, ich ciężka i wytężona praca doprowadziły pomyślnie, oczywiście pod moim nadzorem, doprowadziły pomyślnie do audytu zewnętrznego i certyfikacji. Nie jest to łatwe, na pewno, ale opłaca się.
W sposób naturalny Spółdzielnia Rękodzieła ten certyfikat zdobyła. Oczywiście trzeba było trochę wysiłku i ja serdecznie gratuluję. Chciałbym na ręce Pani wspólnie z Panią Przewodniczącą złożyć te kwiaty, które myślę znakomicie skomponują się z tym, co dzisiaj w naszym teatrze zostało ustawione, oraz list gratulacyjny w imieniu całej Rady Powiatu, Starostwa, Zarządu Powiatowego. Serdeczne gratulacje.
Pozdrawiam Was od wszystkich cepeliowców i gratuluję tak wspaniałego osiągnięcia w zdobyciu certyfikatu. Gratulacje na piśmie od zarządu i rady wszystkich cepeliowców i cepeliowców z całej Polski. Wszystkiego najlepszego. Gratuluję Wam.
Z całą pewnością wizerunek zakładu tworzą również te często bardzo istotne szczegóły zewnętrzne. Tak naprawdę chodzi o coś, co ma dużo większe znaczenie, a mianowicie najważniejszą w kierowaniu wizerunku naszej spółdzielni jest polityka jakości, realizowana w postaci uzyskania zadowolenia klienta poprzez dostarczanie mu wyrobów, które spełniają jego wymagania użytkowe, jakościowe i estetyczne.
Oraz utrzymywanie pozycji krajowego lidera w branży ceramiki artystycznej.
Bo jak pamiętam wypowiedź pani prezes podczas ostatniego spotkania, to Ojciec Święty Jan Paweł II w samolocie, lecąc do kraju, pił kawę czy też inny napój z wyrobów, które... Siadłe mleko. Siadłe mleko. Więc nie tylko popiera spółdzielczość ceramiczną, ale jeszcze spółdzielczość mleczarską. Trzeba przyznać, że jest osobą, która blisko czuje ruch spółdzielczy. I z tej okazji chciałem na ręce pani prezes, dla wszystkich państwa, którzy przyczynili się do tego, żeby otrzymać dzisiejszy znak jakości w imieniu Zarządu Krajowej Rady i własnym, przekazać pamiątkowym wyróżnienie dla uczczenia dzisiejszego święta.
Nawet nasi konkurenci nie bez powodu przyznają, że naszą firmę wyróżnia profesjonalizm, niezawodność, uczciwość, umiejętność współpracy, społeczna atrakcyjność.
Zostaliśmy zaproszeni do zaudytowania waszej firmy jako firma TÜV Rheinland. Jesteśmy surowym oceniającym, ale to się opłaca, ponieważ w żadnej firmie na świecie jeszcze nie zarzucono złego certyfikowania firmy, złego systemu jakości. Ten trójkąt, który jest na waszym certyfikacie, taki sam trójkąt mają firmy w Japonii, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech. Czyli taki sam trójkąt, jak na przykład ma na swoim certyfikacie ISO 9000 firma Sony, macie wy. Taki sam jak w Stanach Zjednoczonych ma firma Chrysler, macie wy. Myślę, że możemy się wspólnie cieszyć, że należycie do klubu międzynarodowego posiadaczy systemów zarządzania jakością. W styczniu byłem w Stanach Zjednoczonych u prezesa tamtejszego TÜV Rheinland i zastanawiałem się, co mam wziąć z sobą. I tutaj nikt nie kazał mi przez telefon, ale sam postanowiłem, żeby podkreślić i pokazać naszą polskość, jacy jesteśmy. Wziąłem z sobą waszą ceramikę. I myślę, że gdybyście widzieli, jaką radość i jaką zadowolenie sprawiłem prezesowi w Stanach Zjednoczonych, wręczając mu taki prezent, bylibyście z tego też tak samo zadowoleni, jak ja wtedy byłem zadowolony. Dziękuję wam za to.
Certyfikat Placówka certyfikacyjna TÜV-CERT TÜV Rheinland Euroqua zaświadcza zgodnie z procedurą TÜV-CERT, że przedsiębiorstwo Spółdzielnia Rękodzieła Artystycznego Ceramika Artystyczna, ulica Kościuszki 23, 59 700 Bolesławiec, Polska, wprowadziło i stosuje system zapewnienia jakości w zakresie projektowanie, produkcja i sprzedaż artystycznej kamionki użytkowej i dekoracyjnej ręcznie zdobionej. Na podstawie audytu protokół nr 6701 spełnia się potwierdzenie wymagań norm EN ISO 9001. Certyfikat ten jest ważny do listopada 2003 roku. Numer rejestracyjny 75 100 6701. Podpisano Bruksela, 11 styczeń 2001 rok. Serdecznie gratuluję.
Być może, że dla przeciętnego mieszkańca Bolesławca te cyfry nic nie mówią, ale za tym stoi ogrom pracy, ogrom reżimów, które obowiązują, żeby taki certyfikat uzyskać, bo te reżimy to są już reżimy europejskie, a więc są to bardzo wyśrubowane wymagania. I okazało się, że ceramika artystyczna te wyśrubowane wymagania potrafiła spełnić. Ale to jest jedna strona zagadnienia, a druga bardzo ważna. To świadczy o tym, że ta załoga, to kierownictwo tego zakładu wzajemnie ze sobą dobrze się czują, wspaniale współpracują. Przekłada się to na pewno na efekty materialne w postaci no, odpowiednich pensji, środków do życia uzyskiwanych przez pracowników, a przy okazji również sprzedaży produktu. Nas oczywiście cieszy jako miasto to, że ceramika artystyczna produkowana w tym zakładzie jest sprzedawana na całym świecie. To rozsławia miasto. To rozsławia również nasz region i za to raz jeszcze wszystkim pracownikom ceramiki i jej kierownictwu chciałbym złożyć serdeczne podziękowania i wielkie, wielkie gratulacje.
Ja bardzo się cieszę, że mogłem uczestniczyć w takiej niecodziennej uroczystości. Dla mnie jest to kolejna uroczystość, ale pierwsza w moim mieście, w Bolesławcu. Pierwsza firma bolesławiecka Dostaje tak ważne wyróżnienie, tak ważny dokument, certyfikat jakości produkcji. To bardzo cieszy, tym bardziej, że jest to firma, która sławi nasze miasto i cały region poprzez swoją produkcję, produkcję tak bardzo związaną z miastem, z ziemią bolesławiecką. I tutaj naprawdę jestem pełen uznania dla zarządu Spółdzielni Rękodzieła Artystycznego za to, że podjęła się tego trudu i że to im się udało w tak krótkim czasie, bo to nie jest łatwe. Jestem przekonany, że spółdzielnia potrafi wykorzystać teraz ten nowy atut, bo tak naprawdę, tak jak powiedziała pani prezes, to spółdzielnia już jest w Unii Europejskiej i pozwoli jej to na rozszerzenie swoich rynków, na zwiększenie odbiorców, a to jest ważne dzisiaj tutaj dla nas, mieszkańców naszego miasta, gdzie to bezrobocie jest tak duże. To cieszy, że są takie firmy, które się rozwijają, które odnoszą sukcesy.
Jestem pełna podziwu dla żeńskiego zarządzania firmą Ceramika i dumna jestem z tego, że w powiecie bolesławieckim znajduje się taka spółdzielnia ceramiczna, która dostała najwyższą wyróżnienie i certyfikat europejski. Także bardzo się cieszę. Myślę, że na pewno ta spółdzielnia przetrwa i dalej się będzie rozwijać. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego i pomyślności.